Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. Słuchajcie, dzisiaj coś innego, bo Fortnite i nie z Nikolą, a sam także, słuchajcie, serdecznie zapraszam do takiej serii. Odcinki z Fortnite'a teraz będą się pojawiały co drugi dzień, ale nie martwcie się, spokojnie, spokojnie, miłośnicy Robloxa, także zostanę też z wami i będziemy też z Nikolą nadal nagrywać Robloxa. Słuchajcie, Fortnite'a też Nikola wczoraj grała, bardzo dobrze jej poszło, bo w trybie solo zajęła chyba czwarte miejsce czy piąte. I ja tam raz mi się udało trzecie, jeszcze pierwszego miejsca ani razu nie miałem, ale stwierdziłem, że zanim zacznę wam pokazywać i grać, to mówię, pogram chwileczkę, także yy, sezon czwarty, tak jak widzicie, yy, za bardzo się jeszcze nie znam, także słuchajcie, sorry, jak coś źle powiem, yy, piszcie w komentarzach, jak coś źle będę robił, także nawet spoczko, tutaj są yy, karnety bojowe, tu mam jakieś wyzwania od Wolverina, yy, tak jak patrzyłem, kup karnet bojowy, no nic nie będziemy nie kupować na razie, bo aha, takie rzeczy są, słuchajcie. Ej, to chyba, słuchajcie, Nikola odwiozłem przed chwilą do szkoły. Nikola mówiła, że jest podobna do jakiejś dziewczyny. Nie wiem, czy to jej chłopa-, chłopacy z klasy nie mówili, że do tej. <laughs> Pewno muszę jej pokazać, słuchajcie, jak przyjdzie. Yy, tu mamy wyzwania na mapce, co trzeba zrobić, żeby tam... Właśnie nie wiem, co jest do zdobycia, słuchajcie. Piszcie w komentarzach, co można zdobyć. Właśnie, widzowie, wy mi tutaj wszystko powiecie teraz. Co można zdobyć na przykład, jak się wszystko... O, tu coś mi się... Zielony żywopłotak, już likwidację jakąś zaliczyłem. Jak się uda zaliczyć wszystkie te zadania, coś się wygrywa, czy coś się odblokuje, nie ma pojęcia, także piszcie w komentarzach. A my co, bez zbędnego gadania zaczynamy sobie gierkę, oczywiście w trybie solo sobie zagramy. Także już teraz możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować mój kanał, wpadajcie też na kanał do Nikoli oczywiście. A nam dobiera graczy. Jak widzicie, na razie mam podstawę, mam jakąś zwykłą dziewczynę. Znaczy nie, to chyba co, co, co grę to losuję jej właśnie inną postać. Chciałbym zdobyć jakąś postać. Po, właśnie, nie wiem, czy można zdobyć tutaj właśnie jakąś postać typu ten Iron Man czy Wolverine. Czy to się tylko i wyłącznie kupuje, także piszcie w komentarzach. Jak się kupuje, no to pomyślimy. Pomyślimy, by się kupiło, bo te postacie cały czas zmieniające są, są takie średnie. Słuchajcie, ogólnie tak, w strzelaninka zawsze byłem dobry. Yy, tylko tyle, że tutaj nie mogę te-, obczaić tego, żeby na przykład jak, jak już się dzieje akcja, słuchajcie, żeby szybko się właśnie zabudować z powrotem i yy, zabudować się, wiecie, te, te, te blokadki takie, co są. Inni to szybko bardzo robią, że tu blokują, tu na górę gdzieś wchodzą, a ja tak tylko bardziej się skupiam na tym, żeby kogoś po prostu załatwić. Ej, słuchajcie, idziemy tam.
Gdzie wylądował ten statek, bo ja przedtem widziałem na tym statku. Tam jest fajna mega skrzynka, słuchajcie. Tylko że tam chętnych jest dużo i w ogóle tego samolotu to, słuchajcie, bronią, znaczy wy wiecie na pewno, bronią jakieś yy, jacyś, kurczę, nie wiem, kosmici uzbrojeni. <laughs> Kosmici, jak zwa, tak zwa, no. Ale ciężko ich załatwić. A nie wiem, czy to się od razu właśnie otwiera, czy nie? Ej, nie, ale tak na, na ten to ja nie pójdę, słuchajcie, bo ja muszę mieć jakąś broń, zapomniałem. Także zobaczymy, słuchajcie, czy tutaj mamy coś w tym domku. Czy ja tu widzę skrzynkę złotą? O, tak, dobra, mamy skrzyneczkę, czyli nie jest źle. Już tu mamy sobie... O, apteczka. Ale ta broń, nie lubię snajperki, słuchajcie, nie lubię snajperki. To jest snajperka w ogóle? Nie. Dobra, z tej zielonej tej, to to nie będzie najgorsze. Nie, myślę, że to jest snajperka, sorki. E, tu zwykły, no ale na razie weźmiemy, bo lepsze to niż nic, słuchajcie. O, i jest następne. Dobra, mam jakieś spluwki, z czego dwie są zielone. Słuchajcie, na ryby się nie wybieramy, także yy, możemy coś porozwalać, może coś tu będzie. Nic ciekawszego nie znaleźliśmy, ale to się boję, że ktoś tu zaraz będzie. Jakiś domek by się jeden, słuchajcie, przydał. Mógłbym do większego domku iść. Tam jest jakiś większy domek. Ale zanim ja tam... Ej, jest skrzynia, słuchajcie, jest skrzynia złota. Nie, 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 nie. Ja tam nie wejdę teraz. No dalej, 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 wchodź tam. No nie, spadłem, słuchajcie, z tej skarpy, biegnę naokoło po tą skrzynię, może coś ciekawego tam będzie. Lubię, słuchajcie, jak jest ten... Yy... Czy słuchajcie, idziemy zobaczyć do tego domku? Idziemy zobaczyć do tego domku. I tam jest skrzynia też, dobra. To słuchajcie, idziemy. Ciekawe miejsce nawet. Niedaleko tego samolotu jesteśmy. Zaraz, słuchajcie, pokażę wam. Mm, mi się oczywiście uda, bo chętnych nie brakuje do tego samolotu. O! Co by tu zamienić? Może to. O, bo ten z zielony jest, no to spoczko, dobra. Mm, apteczkę mamy jedną. No nie ma o tej ochrony niebieskiej. Lubię tą ochronę jak jest, ale no nie ma. Idziemy zobaczyć do tego domku jeszcze. No jesteśmy z pola tutaj, widzę. Wyszliśmy, ale burza się zaczyna za minutę dwadzieścia, czyli na spokojnie zdążymy sobie tam ogarnąć. Mało ludzi tutaj, mało ludzi. Dobrze, mamy amunicję jakąś. Mamy tą broń? Nie, tą broń to ja miałem. Czy mam chyba w ogóle?
Jest tu kto, czy nie ma nikogo? O, Nelcia wstała, słuchajcie, jest słychać. Mówię, specjalnie z rana nagram dla was odcinek. A tu Nelcia i tak już wstała, także słuchajcie. Patrzymy, co tu jest ciekawego. Na razie nic tu ciekawego nie widzę. Idziemy zobaczyć na piętro. Tu już jest na górze jesteśmy. Amunicja to się zawsze przyda, słuchajcie. Kij, będziemy w tego grać? W bilarda? Nie wiem, czy to jeszcze jakiś pokój jest, czy nie. Jest jeszcze jeden pokój. A może tu jakieś drzwi będą tajemne? Nie. O, jest skrzynia, słuchajcie, jest skrzynia. Zobaczmy, co jest w skrzyni. Jest, ten mały. O, co to za broń? O, o, o. O, może być, dobra. A i tą, to byśmy sobie wzięli ten mały eliksir. O, dobra. Zawsze trochę ochrony będzie. Czemu już nie mogę? Tylko pięćdziesiąt mogę? Ej, no. O, burza się zmniejsza. Dobra, oko burzy się zmniejsza. No coś tam mamy. Połowę ochronki już mamy. Słuchajcie, najlepszy wynik, jaki udało mi się uzyskać na razie, to trzecie miejsce, także nie najgorzej chyba, jak na amatora początkującego. O, jest skrzynia? Nie, tam jest ten, apteczka. Nie, apteczki na razie nie bierzemy. Coś cisza tutaj, słuchajcie, jest. Tam jest ten samolot. Dobra, słuchajcie, idziemy zobaczyć ten samolot. Na razie jeszcze się nie bawię, słuchajcie, w robienie w tych, yy, tych miejsc. Mamy... Wow. Oho, coś tu się chyba działo. Jakaś broń. Ale nie, dobra, tu nic nie bierze. A co tu się na biało? To nie. Gdzie jest ta skrzynia? Tam skrzynię widziałem. O, idziemy zobaczyć, co jest w tej skrzyni jeszcze. Co tu za zadymka jest, słuchajcie. Co to jest za zadymka? Mamy coś ciekawego? Karabin. A to nie jest ten sam, co mam? Dobra, niech ten będzie. W sumie ten zielony jest chyba mocniejszy, ale... Ej. Idziemy. Czemu nie mogę do tyłu tak wolno? Gdzie jest ten niebieski? Tam jest. A tam co tam jest ciekawego? Nic ciekawego nie mamy. Szkoda, że tej ochrony nie możemy więcej, ale dobra. No gdzie jest ten samolot? Ja tu przed chwilą miałem gdzieś ten samolot chyba, słuchajcie, tak czy nie? Gdzie jest mapka? No nie. Ja myślałem, że to jest gdzieś tutaj blisko, słuchajcie. Dobra, to lecimy. Gdzie to jest? Tam gdzieś jest.
I tam coś lata. Dawaj, zastrzelimy to. Co to się w drzewie zawiesiło? Słuchajcie, ale cyrk, nie? Ale cyrk, co tu się dzieje? Dobra. O, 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 jest skrzynia, słuchajcie, jest skrzynia. Jak skitrana, jak tu skitrana jest ta skrzynia? Coś ciekawego? Znowu ten eliksir, ale już chyba go nie mogę brać, tak? Ten duży tylko bym musiał teraz wziąć, zaraz zobaczę, ale... To mi się wydaje, tak. Dobra, to oddajemy z powrotem w apteczkę. A gdzie jest moja łódź? Ładnie, przed chwilą tu była łódź moja. O co, kaman? Słuchajcie, nie ma mojej łodzi. Dobra, ktoś... Co to jest? Zbierz. Po co mi te świetliki, czy co? Co mi tu zebrze? Ja nie chcę tego, dawaj tą broń, wolę moj... <gasps> Ty, ja nie zauważyłem, że oko się zmniejsza. Nie! A jeszcze tej łódki nie mam. No nie wierzę, nie. Ale dobra, tu już się kończy zaraz. Ło, spoko, jeszcze w miarę mi się udało. No nie, ja tu sobie gram, latam. Dobra, idziemy do następnego oka. Z Maroka. No kurczaczki, by miał tą motorówkę, to sobie szybciej leciał. Co tam jedzie? Ej, auto jakieś jechało. Już jakiś, aha. Jaki wariat tam jeździ. Dobra, jest następna skrzynia, zobaczymy co tu jest. Nie, ten granat. Nie, dobra, idziemy. Słuchajcie, idziemy dalej. Zobaczyć. I... Dobra, weszliśmy w pole. Co to jest w ogóle? Okej, tu sobie ktoś podbudował. Tu pewno była jakaś zadymka, słuchajcie. I, i, i. Ogólnie powiem wam szczerze, że i graficznie to bardzo ładnie też wygląda. Bałem się, czy to mi w ogóle pójdzie na tych ustawieniach jakichś w miarę normalnych. Ale jak widzicie, w miarę, w miarę się gra. Jeszcze jest program do nagrywania, także nie jest źle. Nie wiem, czy zostać tu na górze, słuchajcie.
Czy idziemy zobaczyć, co tu się dzieje w środku? Oho. O, jest skrzynia. O kurczaczki, co to za kolo? Dobra, jeden załatwiony. Amunicję to trzeba zbierać, słuchajcie. Zbieramy amunicję. Nigdy za wiele. Ej, może w jakiś jestem ten? Tak, w jakiejś siedzibie jestem. O, jakie furki! Mogę tu wejść? O, okej. Ale kozacka. Naszela czy coś? Nie, muzyczka tylko leci. Ej, nie mówcie, że tu sobie będę mógł strój tego wziąć, Ironmana. Ale nie chyba, co? Nie wiem, czy jakaś jadka nie jest, słuchajcie, na zewnątrz. Nie, nic tutaj nie ma. A myślałem, że będę miał. Dobra, ej, ta amunicja by się przydała, więcej amunicji trochę. Nie wiem, czy to jakieś piętro jest? Jest, słuchajcie, idziemy zobaczyć na górę. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, czy te zielone branie, bronie mi się wydaje są lepsze chyba od niebieskich, nie? Czy, czy się mylę? Czy niebieskie są lepsze? O, jest ten, ten. Niebieski cały, może mi się... O, i on teraz uzupełni na pewno. Właśnie apteczka też by mi się przydała. Dobra, mamy sześćdziesiąt trzy, z powrotem bierzemy, słuchajcie, apteczkę. I w ogóle... O kurczaki. Co on tutaj mi... I mi się przydało wziąć tą apteczkę. Ej, burza, ale dobra, jestem akurat, mieszczę się. Ale to długo zajmuje, trzeba byłoby się zabudować jakoś. Dobra, ej, ale słuchajcie, ta fioletowa to chyba jest dobra. To wyrzucimy sobie jakąś tą niebieską, co wy na to, nie wiem którą. O, dobra, z tą możemy latać, słuchajcie, to jest chyba fioletowe, mi się wydaje, że są najlepsze, ale... Możliwe, że są, słuchajcie, jakieś złote czy coś, bo ja tam w sumie się nie znam aż tak, ale... To już wtedy by były mega. No dobra, ale tu się nic więcej, słuchajcie, nie dzieje. Nie dzieje tu się nic. No to jest duże w ogóle. Ale tu jest ciekawie, bo to jest bardzo dużo broni. Ale ja to się boję tutaj chodzić w takich miejscach, słuchajcie, żeby coś mi tu nie wyskoczyło.
Dobra, wychodzimy stąd. Jeszcze zobaczymy, co tu jest. What? Dobra, nie chcę mi się z nim walczyć. Uciekam. Tędy wyjdziemy? Wyjdziemy, dobra. Co to jest? Jakieś lasery, słuchajcie, uciekamy, nie? Nie wierzę, uciekamy i mogłem to auto gwizdnąć, ja zapomniałem, nie? Ty, nie mogę wyjść z tego pola. Dobra, lecimy tu. Jeszcze jedenastu graczy zostało. Co? Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Ja myślałem, że tam jest górka jakaś mała. Ja myślałem, że tam jest górka, nie. Nie wierzę. A ja z tego chyba spadłem. Taką broń miałem epicką, nawet nie mogłem sprawdzić jej. No cóż, mówi się trudno. Także słuchajcie, no dzisiaj pierwsza gierka z Fortnite'a. Mam nadzieję, że wam się podobało. Już kolejny odcineczek, słuchajcie, będę się starał robić dłuższe dla was. Ale to takie na początek myślę, że dzisiaj wystarczy. Także wielkie dzięki za oglądanie i przypominam, słuchajcie, odcineczki z Fortnite'a co drugi dzień. Piszcie, podpowiadajcie w komentarzach, co źle robię, co jakieś, jakieś, nie wiem, jakieś sekretne misje, czy tam miejsca jakieś do, do zdobycia, to też piszcie. Także do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Cześć i czołem!